Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest Zagrajmy w Wiedźmin dwa Arena na padzie. Obejrzyjmy sobie to klimatyczne intro z trupami na słupach. Oho, już widzę, co się będzie działo. A oto i my. Geralt z Rivii. Biały Wilk.
Wiedźmin! Ha! To będzie występ, o którym opowiem wnukom.
Z kim rozmawiać o udziale w walkach?
Ze mną, rzecz jasna. Wiem wszystko o tym miejscu.
Miałem na myśli kogoś, kto tu rządzi.
Jeśli masz zaproszenie, nie musisz załatwiać żadnych formalności. Wyjaśnię ci wszystko po kolei, jak pan ojciec dziadkom. Pytaj, o co chcesz.
Dobra, możemy go się o coś spytać, ale chyba nie chcemy.
Powodzenia! Nie daj się zabić!
Po prostu wyjdziemy na arenę i zrobimy jesień średniowiecza. Będziemy na trybie normalnym, czy na trybie, na poziomie trudności. I może wyjdziemy najpierw na arenę.
Co za technika!
A co mnie skłoniło tak właściwie do nagrania tego materiału? Ano, pierwsze, że... Co tu dużo gadać, lubię Wiedźmina, a kusznicy... Chodź tu. Nie bij, nie bij, nie bij. Pudło, że lubię Wiedźmina, więc co się będę krył. I to nie chodzi mi tylko o gry, a więcej was nie było. Nie chodzi mi tylko o gry, ale także o książki, żeby... Tamten jeszcze jest. Dlaczego mnie dziabnęli? A... Okej, najcięższy poszedł. A, wybaczcie, że tak mało składnie aktualnie mówię. Ale ciężko mi się tak trochę skupić na tym, co się dzieje na ekranie i na sensownym komentarzu was. Ponieważ lubię Wiedźmina i to nie tylko wszystkie gry, ale także książki, a poza tym, dlatego, że jak zapewne wiecie, w C D Projekt Red, projekt, project, nie wiem jak to się czyta, ma zamiar zrobić Wiedźmina trzeciego. I nawet zrobił już do tego trailer, taki, nie trailer, tylko informację o tym, tak sprytnie ukrytą, że nie wiem, niektórzy z was mogli to przeoczyć albo po prostu o tym nie wiedzieć, ale widzieliście trailer gry Cyberpunk? Ma wyjść gdzieś dwa tysiące piętnastego.
Wymuskane paniątko.
Tak słyszałem, ale na samym końcu tego trailera były jakieś napisy i reklama cyberpunk kropka Not bad. Cyberpunk kropka p l albo com. I były jakieś tajemnicze czerwone napisy. A po przybliżeniu tych napisów dostajemy wiadomość, ukrytą wiadomość od C D Projektu Red. Gin, jak ja uwielbiam te finishery. Takie piękne, satysfakcjonujące. Wiadomość, gdzie mówią, że yy, gra, którą, o której możemy wiedzieć. Panie, miałeś wypaść, pan. Gra, o której wiemy, yy, z otwartym światem. Yy, z otwartym światem. Ała, ała, jeszcze mnie wypchną. Gra, o której wiemy, z otwartym światem. Proszę, możesz. Ma wyjść, o której możemy się spodziewać. Ała, ała, ała. Ma wyjść dnia piątego lutego tegoż roku. A jak myślicie, która to może być gra, o której wiemy, możemy się jej spodziewać? Otwarty świat. Po prostu to jest... Ała, zabije mnie jeszcze, nie? Kurde, kurde, kurde. Zabić, zginąć w drugiej walce. To aż od razu wiadomo, że chodzi o Wiedźmina drugiegoż. Hop. Tego, a te, którzy się nie dowiedzieli, niech wiedzą, że niech sobie zobaczą tego trailera Cyberpunka, zobaczą te magiczne napisy na końcu, o których mówiłem. I niech krytyki mu po plecach. I niech zobaczą, że Cyberpunk... Ała, nie! Menda. Wybaczcie, tak słabe podejście. Albo gadam, albo gram.
A mówili, to prawie jak turniej, tylko bez potyczek na kopie.
Mogłem sobie dać łatwy. Ale łatwy uznałem, że będzie za bardzo lamersko. A teraz tego żałuję. Łatwy. Wybaczcie. No ale mniejsza z tym. Chciałem wam przekazać, że Wiedźmin trzeci wyjdzie niebawem.
Pozdrawiam.
I prawdopodobnie będziecie się go mogli spodziewać na tym kanale. Okej, załatwmy to teraz normalnie. Hop. Giń. Hop, hop, hop. Jeżeli słyszycie dobrą re- reakcję tłumu, to widzicie, że Geralt ma tu poparcie. No ale w sumie czego się dziwić. On sam jeden V S horda bandytów. Hop. Nigdy nie stawaj do Wiedźmina plecami, bo wtedy już wiesz, że jesteś martwy.
Nie bójcie się! Mam żółwi kamień!
Żółwi kamień ci nie pomoże ze mną. Oła. Ta widać, że poziom łatwy.
Uuu, dobicie, lubię dobicia. Rzadko mi się bardzo zdarzają. I panu już podziękujemy, bo Geralt, jeżeli, Geralt jeżeli wejdzie w sekwencyjkę, to nie ma czego zbierać. Bierzemy sobie teraz dla odmiany Areno Tigada. I kolejny poziom. Na arenie co przejście jakiegoś trybu, no, poziomu, dostajemy nowe poziomy. Ja może pójdę w szermierkę. Najbardziej lubię magię, ale szermierka też jest spoczko. Ekwipunek. Hop. Minus gry na padzie jest to, że trzeba za każdym razem, żeby wejść w ekwipunek, dziennik, wszystko trzeba dać start i poszukać tego tutaj. Na, normalnie na klawiaturze to bym dał jako ekwipunek i od inwentory oczywiście fajne rękawiczki, fajny kordelas. Redukcja obrażeń od magii. Ładnie wyglądają, ale po prostu na nic nie przydadzą. I walczymy z nekkerami. Jedna z najbardziej pospolitych przeciwników w świecie Wiedźmina. Takie małe przydupasy, które są słabe, padają jak muchy, ale zawsze działają w grupie. I robią bardzo wkurzające uniki. Ale porządny krytyk, tudzież dobicie finisher, potrafi załatwić sprawę. Tak samo jak dobrze na nie działają zaklęcia na poziomie obszarowym, typu ulepszony art czy ulepszony Igni. Art to jest to, co używamy. Tak, Geralt, zrób szpan mieczem. Żeby ludzie wiedzieli, kto tu jest koksu. Poziom. Wbijemy go sobie od razu, postać. Hem. Odbijanie strzał czy regeneracja wigoru w walce? Strzały najpierw. Jak mówiłem, idziemy w, w miecz. A więc się przydają takie rzeczy. Miecz z Kaer Morhen. Lubię Kaer Morhen. Fajne jest. Bierzemy potem miecz z Kaer Morhen. A potem walczymy z elfami, więc... Ała, dlaczego akurat puściłem, kiedy on strzelił? Nie fair. Śmierć Loredo. Ludzie, tutaj nie ma Loreda. Loredo był w głównej fabule. Jakby ktoś nie wiedział, o, o kogo chodzi. Komu tak te elfy życzą śmierci? No, szermierzu biedny. Zadarłeś po prostu nie z tą osobą, z którą trzeba. Wyciągniesz miecz? Dlaczego moje ardy nie działają, jak on akurat zmienia broń? To jest trochę irytujące. Już dawno powinien być martwy, ale... Miałem ochronę taką jakby.
No, strzelaj. Dobra, nie będziemy się z nim cyckali. Jakieś dobicie? Nie, trudno. A to jest troll. Poznajcie trolla. Miecz z Kaer Morhen. Kaer Morhen to jest ta główna warownia Wiedźminów. Kiedyś wielkie potę- wielka potęga, a teraz tak trochę ruina. Postać. I odbijanie strzał w kierunku przeciwnika przyda się zawsze i wszędzie, w każdym momencie.
Nie ma nad czym dumać. To ja tu jestem.
Endriagi. Okej, potem bierzemy mutagen. Mniejszy, ale zawsze coś. Endriagi to są takie pajęczaki, skorupiaki, które tu możecie zobaczyć. I są brzydkie. Jak to Geralt prosto skwitował. Ała. Najgroźniejsza jest ich szarża. Jeżeli robią niespodziew- nas niespodziewająco się od tyłu. Bo w tej grze krytyki wchodzą od tyłu. Nie ma headshotów. Bij go. Okej, i uciekamy. Robi szarżę. Aha. I poznać, że robi szarżę po tym, jak <laughs> jakaś fanka siedzę. Nie wiem, czy to u was będzie słychać, ponieważ najpierw na, po nagraniu materiału było trochę zdecydowanie za głośna gra, więc teraz jest ciszej, ale mam nadzieję, że będzie słychać wszystkie komentarze tych ludzi w tle, które są, jakby na to nie patrzeć, fajne. Bo gra polska robiona pod polski dubbing, więc co by mieli mówić po jakiemuś innemu. Regeneracja wigoru w walce. Mutujemy. Mniejszy efektów, mniejszy mutagen efektów specjalnych, krytycznych i jedziemy dalej. Pom, pom, pom.
Idź jak burza, Wiedźminie, jak gradowa chmura.
I dostaliśmy ma tak życzenia od przywódcy. Czarodziej i dwóch królobójców. Harpia silne, ale nie dla mnie. Utwardzenie albo długie rękawice. Rękawice. Start. Okej. Jedziemy na... Gdzie tu jest? Dlaczego mi... No. Przez chwilę mi drążek nie działał. Dlaczego się palę? Powinien się zacząć palić. Królobójca. Ała, skinę. Mówiłem.
Powtórka z rozrywki, ale ostatni raz. Chciałem na początku zrobić, że do pierwszej śmierci, ale ponieważ pierwsza śmierć wyszła zbyt wcześnie, bo już się kopcił.
Jeżeli potrzebujesz wsparcia na arenie, mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Dlatego wybrałem, że może jednak nie. A pogadajmy z nim.
Jeśli nie chcesz mojej zguby, Manticore ubij luby.
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Vincent Molnar do usług. A mówiąc to, mam na myśli fakt, nie kurtuazję, bowiem w zamian za niewielkie wynagrodzenie mogę zostać na arenie twoim partnerem. I uprzedzając pytania, tak, jestem pasowanym rycerzem, lecz nie ma w tym żadnej ujmy, że wynajmuję mój miecz. Robię to bowiem w szczytnym celu.
Zapewne dla wybranki serca.
Gdyby to było takie proste. Wybranka istnieje, a jakże. Wśród wszystkich cnót, które mógłbym jej przypisać, jedna szczególna sprawiła, że znalazłem się właśnie tutaj. Wanda. Tak ma bowiem na imię pani mego serca, jest miłośniczką romansów rycerskich i zapragnęła mieć za małżonka pogromcę Manticory. Z kolei jej ojciec, mój przyszły teść, jak wierzę, jest obojętny w kwestii rycerskich czynów, ale pragnie mieć za zięcia człowieka majętnego. Gdzież mogłem się więc udać, jeśli nie tutaj, gdzie, jak wiem, z dobrych źródeł, będę mógł ustawić czoło groźnej Manticorze i równocześnie napełnić pustą sakiewkę.
Wszystko jasne. Mam nadzieję, że uda ci się spełnić oczekiwania i panny, i jej ojca.
Dziękuję. Po prawdzie z chęcią dołączyłbym do kogoś tak doświadczonego w walce z potworami jak ty. Jeśli będziesz potrzebował na arenie mojego miecza, chętnie go użyczę. Za niewielką opłatą.
Dobra, dawaj miecz. pięćset, pięćset.
Znakomicie. Mam przeczucie, że tym razem wypuszczą Manticorę. Do zobaczenia na arenie!
Nie wypuszczam, wypuszczam królobójców. Mogłem wziąć też czarownicę Adriannę, która była, była, byłaby jeszcze trochę na mnie za droga, i krasnoluda, który byłby za słaby, ale jest genialny.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. Szukam towarzysza do walki na arenie.
Jestem Harald Gord. Nie zasłaniam przed ciosem własną piersią, nie przybijam żółwika. W ogóle heroizm jest mi obcy ideowo. Podobnie jak poufałości. Wiedz jednak, że nie znajdziesz tu lepszego kompana do walki.
A dlaczego powinienem wybrać właśnie ciebie?
Bo lubię się napierdalać, a szczególnie gdy mi za to płacą. Łącząc, że tak powiem, przyjemne z pożytecznym, jestem niezawodnym wsparciem. Nie kierują mną wzniosłe ideały, jak tym tam zakochanym kogucikiem, ani podejrzane motywacje, jak tamtą czarownicą. Jedynie honor najemnika jest dla mnie ważny, więc jeśli mi zapłacisz, nigdy cię nie wystawię.
Jesteś wirtuozem areny, pojmuję.
W każdym calu.
Dobra, go nie weźmiemy, ponieważ prawdopodobnie możemy mieć tylko jednego kompana.
Powodzenia. Fajne miecze.
Ale jak widzicie, fajna, charyzmatyczna postać. Okej, jedziemy na nich. Rozpaliłeś już swoją różdżkę? To... To lecisz! Lecisz! Mendo. Okej, czego trochę pobijemy. Kurczę, Quen. A mi mojego rycerzyka zaraz zdejmą.
Ała, jeszcze zginę drugi raz. Qwena wrzucimy, bo Quen jest zawsze i wszędzie pożytecznym zaklęciem. Tak też myślałem, że on nie będzie dobrą inwestycją. Ała. Quen i królobójcę Hono na solówę. Dlaczego ta ich solówka zawsze ma więcej niż kilka osób? Ała. Ała, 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 ała. Zaklęcie. Dlaczego oni nie wchodzą w ognisko? Patrz, jest ognisko. Czarodzieju, paszł won. Go tak trzeba pojedynczymi seriami. Okej. Trochę oczyściliśmy sobie teren. I Quen nam ocalił życie. W drugą, dół. Uff. Szczerze mówiąc, najprzydatniejsze co może być. Quen plus uniki i odskok. Jest taka jedna wada, podczas Quena nie regeneruje nam się wigor. O, było blisko i gorąco, za blisko i za gorąco. Jak na moje gusta. Królobójco, paszł won. Teraz to już będzie łatwo. No, gdzie będziesz? Geralt, Geralt. Czarodzieju. No, uciekaj. I tak cię dopadnę. Jak nie ja, to mój przyjaciel miecz. No i co zrobisz? No. Ojej, uciekniesz. A ja ci przywalę. A ty znowu uciekniesz. Mogłem sobie przyjąć królobójcę, żeby on zaatakował swoich, ale to niestety wymaga zbyt dużo czasu. No.
Nie miałeś mieć Gwena, idioto. Chciałem Ignim. O, taka wymiana i to mi pasuje. Jeszcze Geralt tak płonąc wymachiwał mieczem. Długie rękawice bierzemy. Nowy poziom bierzemy. Ekwipunek bierzemy, rękawice ubierzemy. Ale mi się rymuje. Mam tutaj, czy ja nie miałem Kordelasa? E. Zapomniałem Kordelasa uzbroić. Dlatego mi tak kiepsko szło. To wyjaśnia sprawę. Ta jasne. Siódmy poziom. Możemy już pójść w ścieżkę. Nie możemy? Dobra, zaraz będziemy mogli. O. I wybierzemy miecz. Jest jeszcze magia i alchemia. Alchemią sobie nigdy nie jechałem. Yy, mówiąc szczerze, nie wiem czemu, ponieważ wygląda na dosyć ciekawą. Ale mówiąc szczerze, jakoś się nigdy nie interesowałem taką alchemią. Wiecie, jakoś bardziej wolałem jechać albo w miecz, albo w magię.
No!
I dzięki temu mamy trzy miejsca. Zbroja Astrogarusa. Fajna zbroja, albo miecz specjalnych, albo ciężkie gacie. Chyba jednak pojedziemy w zbroję. A z kim się bijemy? O, wilkołaczek. To będzie bardzo łatwe. No jeśli jest jedna postać, jak jest jeden przeciwnik, to wystarczy po prostu naparzać. I już nie ma szans nic co zrobić, ponieważ, jak wiadomo, przy, przynajmniej przy takim, przy takiej częstotliwości ciosów, yy, nie ma co zrobić, gdyż ciosy padają zbyt często. Zbroja Astrogaurusa. Od razu ją przywdziejemy. Ekwipunek. Zbroja. Ok. Postać. Szermierka. Kontratak. Riposta tudzież zwana.
Wymuskane paniątko.
Otwieramy arenę. Strażnik, halabardnik, ciężkozbrojny strażnik i kusznik. Od znaków, odporność na krwawienie, zębate ostrze. Biorę zębatkę. Ale najpierw, żeby ją wziąć, muszę wygrać. Priorytet na kuszników. Unik. Cios, unik.
Taki. Mówiąc, że mógłbym go spokojnie zrzucić yy, Aardem. A go już nie mógłbym tak łatwo zrzucić. Ała, kusznik. No i to jest właśnie to wkurzające. No bij. Yy, ale może najpierw się nam załaduje coś. O, i o tym mówiłem. Kontra. Szansa na natychmiastowe zabicie przeciwnika istnieje. Małe, bo małe, ale zawsze coś. Dlaczego ja idę magią, skoro ja jestem mieczem? B. Ała. Właśnie dlatego, że chcę wam pokazać jeszcze kilka z tych jakże efektownych i efektywnych dobić ogłuszonego. Typu to. Dwa szybkie cięcia i przeciwnik pada z nóg, a my byśmy mieli dodatkowe punkty. Umc. I po brzuchu. Giń, giń, unik. Giń, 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 unik, giń. No, jakiś problem? Bij śmiało. Arrivederci. A gdzie Geralt, a gdzie miałeś mieczem machać? Hello? Zębate ostrze. Od razu je ubierzemy. Ekwipunek. Ostrze, ok. Ekwipunek, tudzież postać. Miecz. Riposta poziom drugi. Teraz mamy dziesięć procent szans, że zabijemy przeciwnika od razu. Ale co mi z tego, z tej dziesięcioprocentowej szansy, skoro mam bardzo mało procent szans, że wyjdę, wyjdę z tego pojedynku w całości. To jest bardzo ciężkie starcie. Czy Geralt, a kontra gdzie ist-, istnieje kontra, człowieku? Nigdy nie lubiłem tej walki. Zawsze jakoś wolałem... Magią mi się udało ją przejść, ale teraz nie jestem magią. Unik. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Może ubijemy chociaż jedną, jednego upiora, zanim cała ekipa przyjdzie.
Miałeś kontrować, Geralt. Nie, nie miałem szans. Ale w sumie dobrze, ponieważ nie chcę robić zbyt długiego materiału, a o Wiedźminie trzecim wam przekazałem, przynajmniej trochę na początku. Dlatego to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie skomentować, złapkować i zasubskrybować. Mówił Miwoli, pozdrawiam was, trzymajcie się i na razie.